Ale ta muzyka jest świetna po prostu. Cześć, hej, witajcie, jestem KorQus, a to kolejny odcinek serii Twierdza, Edycja Ostateczna. 13. misja, Oczy Węża. Czyli wąż idzie nyny. Dobra, zaczynamy, nie będę, słuchajcie, przedłużał, nie? A, przepraszam, zapomniałbym. Dołączajcie na Discorda. Mamy taki fajny kanał. Poznajemy się, stwórzmy fajną społeczność, także link będzie przypięty gdzieś tam w opisie. No i co? Teraz możemy zacząć.
Koniecznie potrzebuję posiłków. Ten niesłychany dzieciak w jakiś sposób wślizgnął się do ostatniego hrabstwa, które mi zostało, i w dodatku odrzucił moją szczerą propozycję rozejmu.
Moje główne siły są już w połowie drogi do ciebie. Powstrzymaj go do momentu, aż tam dotrę. Chciałbym osobiście rozerwać go na strzępy. Mam w pobliżu kilka oddziałów. Każę im pomaszerować do twojego zamku. Niech się też zabawią. Nowy zamek węża leży w dolinie nieopodal jego dawnej siedziby. Kontrolujemy już jego stary fort. Umocnij go, aż poczujesz się wystarczająco silny, aby zdobyć ostatni zamek węża i skończyć z nim na dobre. Jeśli ci się uda, jak najszybciej wycofaj swoje wojska. Nasze siły są zbyt szczupłe, aby zmierzyć się z główną armią wilka. Wyszkol kilku inżynierów, aby budowali machiny oblężnicze, które będą ci potrzebne.
Dobra, mamy machiny oblężnicze, także będziemy tutaj niszczyć zamek. Drabiniarze, ruchome tarcze, wieżyczki obronne. Dobra, mamy nowe wieże. Zaczynamy. Zapauzujemy sobie grę. Szybkość na 20. Dobra, i teraz tak. To jest nasz zamek. I co tutaj mamy? I tutaj nie ma bramy, więc tu się nie przedrzemy. Dobra, to jest nasz zamek, słuchajcie, więc na pewno musimy zmienić obronę. Gdzie jest drogowskaz? Drogowskaz jest tutaj. Dobra. Na pewno musimy to przebudować troszkę. Tylko myślę, jak to zrobić.
Uwaga! Szybki marsz!
Dobra, czyli wy chodźcie tu.
Czekamy na rozkazy.
I wy tu, ok, dobra.
Wyruszamy.
Teraz tak.
Tak? Już tam zmierzamy.
Tutaj są niedźwiedzie, więc trzeba je zniszczyć. I na pewno... O, czekajcie, tak sobie odpauzujemy już grę i tak sobie coś sprawdzę. Ok. Na pewno idziemy tutaj w produkcję chleba.
Okej, tu się fajnie pomieściło wszystko, dobra. Tak, to jest nam niepotrzebne. A za to będziemy mieli dużo kamienia. Okej. Czekajcie, ona ma duży zasięg, tak?
Na rozkaz.
No jeszcze co, nie dorobiłem.
Ser, naprzód. Na ramię broń. Gotowi do boju, sir.
Ruszać!
Dobra, pałkarze sobie ustawimy tutaj.
Ruchy, ruchy!
I co? <laughs> To zostawimy.
Łucznicy w gotowości. Strzały gotowe. Mój łuk będzie ci służył.
Aha.
Tak jest. Mój panie.
I teraz tak, na pewno kilka chatek potrzebujemy. Dajmy na to z 6. O, tak, tutaj na pewno będziemy ze 3 jeszcze te, jeden taki kamieniołom. I co? Na pewno też musimy tutaj jechać od razu z żelazem. 3, a jeszcze jedno, dobra, jeszcze damy jedno, bo będziemy to żelazo sprzedawać. Okej, tutaj na pewno byśmy chlebka trochę chcieli, nie? Tylko pasowałoby mieć więcej drzewa, ale to nic, za chwilę będziemy mieli.
Nasze zapasy żywności wkrótce skarbca bez zmian, mój panie.
Dobra. Kasa się przyda. Dobra, to mamy. Tak, co damy tu? Tutaj damy, okej, może być. A i co? Tutaj jest chata inżynierów. Dobra, wybudujemy ją. Chociaż nie, ona nie jest nam jeszcze potrzebna. Bardziej bym się skłaniał, żeby tutaj gdzieś wieżę postawić. Na schodach. Na schodach postawię. Okej. O, i co? Dobra, mamy coś drzewa. Tak sobie myślę, czy by krów tutaj nie dobudować.
Jakieś polecenia? Nie mogę wycelować, sir.
No to podbiegnij.
Czekamy na rozkazy.
Okej, dobra, myślę, że to będzie w miarę... Musimy tutaj zdążyć, zanim wilk tutaj nie przyjdzie, nie? Czekajcie, ja sobie tak sprawdzę, jaki jest cel nasz. Zabij węża, no.
Karbować strzały.
Także zabijemy sobie węża. Okej, mamy tego drzewa, coś przyspieszymy do 50, do 60 przyspieszymy czas, żeby to szybciej szło. Teraz na pewno musimy postawić młyn.
Potrzeba drewna.
Braknie jednego drewna, nie?
Potrzeba drewna. Zapasy drewna są zbyt szczupłe, sir.
Tak?
Co jest, chłopaki? No nie wierzę w to, nie?
Ruszamy natychmiast. Wyruszamy. Odszukać cel.
Ja po prostu w to nie wierzę, co ci goście tutaj zrobili, no ale dobra.
Już tam zmierzamy. Ruszamy natychmiast. Rozkazy.
Okej.
Potrzeba nam broni, sir. Wyruszamy.
Na pewno chciałbym tych piekarni mieć tu więcej. Dobrze jest tak robić takie odstępy po jednym, bo wtedy oni mają więcej miejsca, żeby chodzić.
Potrzeba drewna.
I dobra, teraz sobie tak myślę. Nie będę tego zamykał, żeby tutaj Aha, okej, tak nie mów kamienia, dobra. Nie będę tego zamykał, żeby ich tutaj, że tak powiem, zbejtować. Mamy żelazo, mamy. Sprzedamy. Kupimy z 5, damy radę 10, damy radę, okej.
Uwaga!
Potrzeba nam broni, sir.
Na pozycjach.
Kucznicy na pewno będą tutaj przydatni.
Łucznicy w gotowości.
Uwaga! Ruszać się!
Jeszcze pasowałoby tutaj kuszników postawić, bo na pewno nam zaatakują kamieniołom. No, ale to dobra, zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Czy mamy drzewa? Czy mamy drzewa? Nie mamy drzewa.
Potrzeba drewna. Potrzeba drewna.
Nie, nie będziemy tutaj produkować broni, bo czas nas goni. To by dużo czasu zajęło. <clears throat> Po prostu zrobimy więcej jedzenia i najwyżej będziemy sprzedawać to jedzenie.
Potrzeba drewna.
W razie czego, a na razie myślę, że starczy nam tyle co.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają. Nasze zapasy złota stale rosną.
Spróbujmy to zrobić w ten sposób. Małą bramę tutaj postawię. Okej, tak. Dobra, myślę, że to zostawię, żeby oni tutaj przybiegli. I jak będą blisko, to po prostu zabudujemy ich.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
To niedobrze.
Nie masz wystarczającej ilości złota. Nie masz wystarczającej ilości złota. Wiadomość od wieprza.
O, właśnie będzie atak.
Nadchodzę, aby cię zabić.
No, tam zabić ty sobie możesz, wiesz. Się wieprzowi tutaj trochę marzy.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
Ale na pewno musimy się śpieszyć.
Potrzeba nam broni, ser.
Tego jestem pewien, że musimy się śpieszyć, ale zrobimy to jakoś tak.
Szybki marsz.
Młyna nam trzeba jeszcze jednego. I ludzi nam trzeba będzie.
Wojska wieprza atakują.
Okej, no dobra. Zobaczymy, czy ta obrona da coś. Tu są wojska wieprza. Zobaczymy, co oni zrobią. Tutaj powinni biec tędy, bo tutaj jest wyrwa w murze.
Nie masz wystarczającej. Potrzeba nam broni, ser.
Czego ci trzeba?
Naprzód.
Tutaj biegnie część. Dobra, ile ich tu mamy?
Na rozkaz.
5, no nie wiem. Może dadzą sobie radę, jak nie, to najwyżej się odbudujemy.
Potrzeba nam broni, ser.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Sir.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
No i dobra.
Potrzeba nam broni, ser.
Czy ich tu więcej... Aha, czekaj, zabicie, zabicie go, zabicie go.
Łuk.
Okej, dobra, mamy ich.
Nadchodzi.
Wiedziałem, że tu pobiegną, że będą w krowy walić. Ale to nic.
Tak jest.
Na ramię broń. Przeładować broń. Czekać, aż podejdą bliżej.
Myślę, że tych 10 tutaj nam spiknie. Ej, dobra, pozabijali nam ludzi. Szkoda. Ale to nic. Czy musimy coś tu robić? Czy musimy coś tu robić? Na pewno jeszcze z parę piekarni bym zrobił. Najwyżej będziemy chleb sprzedawać. Dobra, i teraz tak, na pewno tutaj dokończymy sobie budowę Dobra, starczy, dobra, okej. Jest dobrze. Wybudujemy sobie inżynierów.
Potrzeba drewna.
Okej. To niedobrze. To niedobrze, że potrzeba drewna. Krów, tak sobie myślę, czy byśmy chcieli krowy, czy ziarno, czy pszenicę.
Potrzeba drewna.
Aha, okej. Już wiem, gdzie jest problem.
Niewielka grupa żołnierzy wieprza zmierza w kierunku naszego zamku.
Myślę, że teraz ci panowie powinni móc tutaj przejść. Mam nadzieję, że mi się uda. Będziemy mieli po prostu więcej drewna wtedy. Dobra, czas możemy przyspieszyć już też na maksa. O, i co?
Nie masz wystarczającej ilości złota.
Myślę, że pałkarzy sobie będziemy tutaj teraz też używać.
Tak jest. Wojska wieprza atakują.
Okej.
Gotowi do boju, sir. Ruszać się. Na pozycjach. Uwaga!
Tak jest. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Nie wiem, czy ja te schody dobrze postawiłem. A, oni już tu, ci już tu lecą. Dobra, a dobrze, teraz są dobrze, okej. Chłopaki, zejdźcie sobie.
Tak jest. Potrzeba nam broni, sir. Nie masz wystarczającej ilości złota. Potrzeba nam broni, sir.
Chyba będą atakować tutaj w tym momencie, więc damy sobie wszystkich kuszników w to miejsce. Tu już jest obrona, już jest dobra.
Przerobię cię na karmę dla
Okej, dobra, możemy tworzyć. Myślę, że już możemy tworzyć
wszystkich.
inżynierów. Nie wiem, ilu ich tam stworzymy.
My są pałkarze. Czego ci trzeba?
A tych dwóch mam skąd? Stąd, okej.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły. Ruszać!
Tak sobie myślę. O, teraz jest taka opcja, że jak wciśniemy Ctrl i tego, to nam...
Wasza łaskawość?
A, ja nie wcisnąłem Ctrl, czekajcie. Ctrl to nam stworzy tylu, ile mamy złota na nich, nie?
Wasza łaskawość? Czego?
Ile ich mam?
Mieszkańcy położonych tutaj wiosek widzieli oddział wojsk wieprza, który zmierzał w tę stronę.
12. Ja bym chciał z 16.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Sir. Na ramię broń.
15 jest, ok.
Wasza łaskawość?
18, jeszcze dwóch.
Jak możemy pomóc? Przegrupować się na stanowisko.
Gotowi do boju, sir. Na pozycjach.
To całkiem wojska wieprza atakują.
Okej, to czekajcie, chodźcie tutaj, chłopy.
To całkiem spory dystans.
Tak jest, szef. Tak.
Uwaga!
My są pałkarze. To całkiem spory dystans. Nie masz wystarczającej ilości złota.
Dobra, myślę, że tyle pałkarzy nam starczy do tego, co chcę zrobić. Mam nadzieję. A łuczników wyeliminujemy w ten sposób, okej. O nie, królową nam zaatakowali.
Wasza łaskawość? Buduję sprzęt oblężniczy.
Raz. O, nie mamy złota. To niedobrze, że nie mamy złota, ale to nic.
Potrzeba drewna.
Trzeba coś zbudować? Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy.
No, tak naprawdę myślę, że to, co już tutaj mamy, już nam wystarczy, nie?
Niewielka grupa żołnierzy wieprza zmierza w kierunku naszego zamku.
No ale gdzie ja ich mam więcej?
Potrzebujesz trochę podniesienia sił.
Nie mam ich, okej. Zaraz ich dotworzymy.
Co mamy zbudować?
Musimy tutaj mury jeszcze zniszczyć.
Buduję sprzęt oblężniczy. Nie można tutaj tego zbudować.
Budować, mój panie.
Sprzęt oblężniczy. Tak jest.
Też kmieci się musimy tutaj pozbyć stąd, a na pewno musimy tutaj z tą pszenicą sobie się pobawić, nie?
Wojska wieprza atakują.
Może to weźmiemy, zniszczymy, będziemy mieli więcej drewna.
Potrzeba drewna.
A kamieniołom nam zniszczyli całe, wszystkie. Okej, nie zauważyłem tego. Ale to nic.
Czego? Tak jest, szef. Potrzeba nam broni, ser.
Dobrze, okej.
Katapulta przygotowana do miotania narzędzia.
Przygotowaliśmy, mój panie.
Nie można tutaj tego zbudować, oblężniczy.
Buduję sprzęt, mój panie.
Daj nam zadanie.
Dobra, myślę, że... Aha, czekajcie.
Jak możemy pomóc?
Myślę, że to będzie idealnie.
Buduję sprzęt oblężniczy.
Nawet bym powiedział, że ich jest za dużo. Ale to nic, to zobaczymy, co to będzie. Okej. Poczekamy, aż ci tutaj sobie pobiegną i wtedy tymi katapultami zaatakujemy.
Katapulta przygotowana do miotania. To stanowisko jest nieosiągalne.
Radocka.
Już tam zmierzamy.
Tutaj ci biegną, dobra, możemy jechać.
Katapulta przygotowana do miotania, mój panie.
Mamy 12 katapult pod jedynką.
Katapulta przygotowana do miotania, mój panie.
Tutaj gdzieś, ok.
Katapulta uruchomiona. Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk wieprza, który zmierzał w tę stronę.
Z 40 pałkarzami już spokojnie sobie poradzimy. Ja nie jestem tylko co do tych katapult pewien.
Katapulta przygotowana do miotania. Katapulta uruchomiona.
Oj właśnie, o to chodzi, że
Katapulta uruchomiona. Katapulta uruchomiona.
ja nigdy z tymi katapultami jakoś tak nie umiem pokierować, żeby one dobrze trafiały.
Katapulta uruchomiona. Katapulta uruchomiona. Przygotować katapultę. Wojska wieprza atakują. Katapulta przygotowana do miotania, mój panie. Katapulta uruchomiona. Katapulta przygotowana do miotania, mój panie.
O, jedną straciliśmy, okej. Już nie będzie 100%, ale to nieważne.
Przygotowana do miotania, mój panie. Przygotować katapultę. Katapulta przygotowana do miotania. Katapulta uruchomiona. Katapulta przygotowana do miotania. Katapulta przygotowana do miotania. Przygotować katapultę. Katapulta przygotowana do miotania. Uwaga, królowa na Katapulta przygotowana do miotania, mój panie. Katapulta uruchomiona. Mam nadzieję, że oni lubią. Katapulta przygotowana do miotania. Katapulta uruchomiona. Katapulta przygotowana do miotania, mój panie. Co za... Katapulta przygotowana do miotania, mój panie. Wystrzelcie to coś. Przygotowana do miotania, mój panie.
No, straciliśmy niestety kilka katapult, ale to nieważne.
Katapulta przygotowana do miotania, mój panie. Katapulta uruchomiona.
A wy gdzie idziecie, chłopaki?
Są pałkarze. Ruchy, ruchy! Co tak daleko? Nadchodzimy.
Katapulta przygotowana do miotania, mój panie.
Ej, dobra, myślę, że to już będzie ok.
Nasze zapasy złota stale rosną.
Kończy nam się jedzenie.
Nasze zapasy żywności kurczą się.
Także
Zapasy w naszym Nasze zapasy złota stale rosną.
zmienimy to.
Czego ci trzeba? Nawet się nie zorientują, że już są sztywni.
Widok. Ten chyba jest najlepszy. Zmieńmy sobie może czas. Albo nie, dobra, jeszcze.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły. Już są martwi. Czego? Tak jest. Przecież oni są tchórzem.
Niewielka grupa żołnierzy wieprza zmierza w kierunku naszego zamku.
Czego ci trzeba? Potrzebujesz trochę prawdziwej są martwi.
Już
No myślę, że to będzie ok.
Przecież oni
Słyszysz ten dźwięk? Śmierć
Dobra.
Tak jest.
Wygraliśmy. Nie była taka jakaś trudna ta misja. Także kolejny lord zły nam padł. Następny będzie wieprz. Także zobaczymy, jaka będzie następna misja.
Kiedy skrwawione ciało węża legło u twych stóp, szybko zebrałeś swych ludzi i opuściłeś zamek przed nadejściem wojsk wilka.
Dobra, dziękuję za to, że oglądaliście. Mam nadzieję, że się podobało. Misja łatwa, przyjemna w sumie. Na tym etapie to <laughs> naprawdę takie zaskoczenie. No i co, jeżeli się podoba, to łapka w górę, subik, komentarz. No i tyle, dziękuję. Trzymajcie się, hej.